Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat spotkań z rodzicami w nowoczesnej szkole. Wyjdźmy jednak od tego, co było. Każdy z nas doskonale pamięta, czym była wywiadówka. Mrożącym krew w żyłach spotkaniem rodzica z nauczycielem, podczas którego nauczyciel wręczał rodzicowi karteczkę, na której wypisane były oceny dziecka. Takie spotkanie nie ma już dzisiaj większej racji bytu. Dlaczego? Dlatego, że nowoczesna edukacja doskonale wie, kto jest podmiotem kształcenia. Podmiotem kształcenia jest uczeń, ten, który się uczy, ten, który zdobywa wiedzę, a zatem ten, który w pierwszej kolejności zasługuje na rzetelną informację zwrotną na temat swojego własnego procesu uczenia się. Co za tym idzie? Ano to, że w nowoczesnej edukacji spotkania z rodzicami odbywają się z udziałem uczniów. W myśl zasady nic o uczniu bez ucznia. Warto organizować dzisiaj wywiadówki, w których rozmawiają ze sobą nauczyciel, uczeń i rodzic. Wówczas dane dziecko oglądane jest z trzech różnych perspektyw i rodzice i nauczyciele mogą podzielić się z dzieckiem swoimi obserwacjami i udzielić dziecku swojego wsparcia, które wyzwala w nim motywację wewnętrzną i popycha do rozwoju. Do rozwoju, którego nie pobudziłyby karteczki z najlepszymi choćby ocenami. Dziękuję.